Wstałaś rano, wszystko ogarnęłaś. Ogarnęłaś dom, dzieciaki, obiad na dziś, obiad na jutro. Tylko brakuje Ci już czasu na to, żeby ogarnąć siebie. Patrzysz w lustro i mówisz, a dobra, makijaż nieważny, lecę, lecę, lecę. Ciekawa jestem, czy to znasz, daj mi znać w komentarzu. Ja też ogarnęłam całą przestrzeń domową. A też za późno wstałam, ale jestem dla siebie ważna, więc 10 minut teraz z makijażem i do tego chcę Cię namówić. Bądź dla siebie priorytetem. Makijaż nie jest trudny, makijaż nie musi być długi, ale dzięki makijażu każdego dnia czujesz się jak milion dolarów. I w ogóle nie chodzi o to, że mogłabym wyjść bez makijażu, bo oczywiście mogłabym, ale tym makijażem daję też sobie znać, że jestem dla siebie ważna, codziennie mogę błyszczeć i chcę codziennie błyszczeć, więc kochana, zapraszam Cię na szybką dawkę 10-minutową makijażu.
Zaczynam od rozświetlenia i nasz sztyft rozświetlający na dekolt. Uwielbiam ten błysk. No a teraz sięgam po kremik CC i nakładam na całą twarz. To jest delikatne krycie, idealne na lato. Nie obciąża, nie robi efektu maski, a pięknie wyrównuje kolorytu. Jeżeli jeszcze nie próbowałaś, to koniecznie musisz przetestować ten produkt. Wypróbuj go jak najszybciej i przekonaj się, że jest to rewolucyjne rozwiązanie. Ten produkt zawsze daję w próbeczkach. Kolejny must have to korektor pod oczy w brzoskwiniowym kolorze. Dzisiaj nie mam czasu, więc jak widzicie nawet nie nakładam pędzelkiem, tylko szybko paluszkami rozprowadzam również na całą powiekę, bo dzisiaj robi za bazę na powieki. Puder transparentny na całą twarz. On pięknie rozbija światło, dzięki czemu nie widać zmarszczek, ale przede wszystkim on też matuje skórę. I kocham, kocham ten produkt, bo czy jestem opalona, czy nie, on się pięknie dopasowuje, więc go mogę używać cały rok. Paleta na dziś. Trochę się zastanawiam, co my tu dzisiaj zrobimy, ale zrobimy coś, co mi serce powie <laughs> i wymieszam to wszystko na oku. Natomiast zacznę od bronzera, rozświetlacza i różu, czyli trio.
Chwila zastanowienia i poszło <laughs> na brązową paletę, która była właśnie w tej dużej palecie. Pamiętajcie, że nasze palety się tworzy indywidualnie. Nałożyłam brązowy cień na całe oko i wyciągnęłam je w załamanie. Dołożyłam też delikatnie różu, który nałożyłam na policzki i tak jak widzicie w załamanie powieki. Nałożyłam ten róż, trochę jasnego cienia w wewnętrznym kąciku i zaraz przy brwiach, żeby trochę rozświetlić tą okolicę oka w wewnętrznym kąciku, no i zrobić takie porządki przy brwiach. Sięgam po kredkę, bo bardzo lubię, kiedy ten zewnętrzny kącik jest mocniej zaznaczony i dzisiaj zrobię to ekspresowo kredką. Ona jest mięciutka, więc bardzo łatwo się rozprowadza. Użyję pędzelka z naszego zestawu, który jest fantastycznie ścięty i ułatwia robienie tego makijażu i właśnie rozblenduję tą kredkę. Pamiętajcie, żeby ją jak najszybciej rozblendować, bo potem jak zastygnie, to ona jest nie do ściągnięcia, dzięki czemu makijaż trzyma się cały dzień fenomenalnie. Znacie ten efekt poszukiwania tego, co akurat chcesz? <laughs> Ja szukam tuszu do rzęs. Właśnie na wykończenie dawka tuszu, który pogrubia i wydłuża. To może trwać długo, bo im zrobisz ładniejsze rzęsy, ten makijaż będzie bardziej spektakularny. Mamy to, rzęsy zrobione, pora na szminkę i dzisiaj szminka w takim mocnym kolorze. Dajcie znać, czy lubicie takie kolory. Ja bardzo lubię, one bardzo ożywiają moją urodę i czuję się w nich jak milion dolarów, a przecież też o to chodzi. Dobra, nie podoba mi się ta moja grzywka, więc ostatnie dotknięcie, szybkie zakręcenie, no i jestem gotowa. Daj znać, co myślisz o dzisiejszym makijażu i o dzisiejszym looku. Życzę Ci cudownego dnia.